Ta seria filmików powinna być oglądana w kolejności.
This series is meant to be watched in order.
Jeśli nie widziałeś poprzednich odcinków, gorąco zachęcamy, abyś obejrzał je od początku, aby jak najwięcej skorzystać.
If you haven't seen the previous episodes, then we highly suggest you watch those first in order to get the most benefit.
Aby zobaczyć poprzednie odcinki, sprawdź linki pod filmem.
Please check the description below for the links to the other episodes. In the previous episode, we left off by reading the words of Pope John Paul the Second, which he spoke on January first, nineteen ninety, on the World Day of Peace.
W poprzednim odcinku zakończyliśmy czytaniem słów papieża Jana Pawła drugiego, które wygłosił pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku podczas Światowego Dnia Pokoju.
In his address, he stated, "Today, the ecological crisis has assumed such proportions as to be the responsibility of everyone.
Powiedział wtedy: Obecny kryzys ekologiczny nabrał takich proporcji, że wszyscy musimy wziąć za niego odpowiedzialność. Jak to podkreśliłem, różne jego aspekty ukazują potrzebę uzgodnienia starań.
As I have pointed out, its various aspects demonstrate the need for concerted efforts aimed at establishing duties and obligations that belong to individuals, peoples, states, and the international community.
Skoordynowane wysiłki zmierzające do ustanowienia zmierzających do ustalenia obowiązków i zobowiązań, które należą do jednostek, państw i społeczności międzynarodowej.
We also saw that the Pope's call to action for the international community to focus on climate change was also reflected in the nineteen nineties cartoon named Captain Planet.
Zobaczyliśmy również, że papieskie wezwanie do działań międzynarodowej społeczności skupiające się na zmianach klimatycznych znalazły swoje odzwierciedlenie również w kreskówce z lat dziewięćdziesiątych o nazwie Kapitan Planeta.
And two years later, the first climate change summit was held from June third to June fourteenth, nineteen ninety-two.
Dwa lata później miał miejsce pierwszy szczyt klimatyczny, który trwał od trzeciego do czternastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku.
And now, thirty years later, here we are at COP twenty-seven.
A teraz, trzydzieści lat później, znajdujemy się tutaj na COP dwadzieścia siedem.
Generally speaking, most people have thought that this is a new story and that it was Pope Francis's encyclical letter, Laudato Si, that served as the catalyst for the frenzy surrounding climate change.
Ogólnie rzecz ujmując, większość ludzi myśli, że to coś nowego, że to encyklika papieża Franciszka Laudato Si była wstępem do tego szaleństwa wokół zmian klimatu. Jednak jak już zwróciliśmy uwagę na Jana Pawła drugiego, papież Franciszek nie był pierwszym katolickim przywódcą, który apelował o ochronę środowiska.
However, as we have already seen from our look at Pope John Paul the Second, Pope Francis was not the first Catholic leader to call for this focus on the environment.
Ale co, jeśli powiem, że ta kwestia sięga znacznie wcześniejszego okresu niż czasy Jana Pawła drugiego i że nie był on również pierwszym katolikiem, który podniósł tę kwestię skupiania się na środowisku?
But what if I told you that this goes back even further than Pope John Paul the Second, and that he was not the first Catholic to call for a focus on the environment either? What if I told you that the same focus on earth, fire, wind, water, and heart, as it relates to the environment that we saw in the theme music for Captain Planet, did not originate there either?
A co jeśli powiem, że te same elementy jak ziemia, ogień, wiatr i woda i serce, które widzieliśmy we wstępie do Kapitana Planety, również tutaj nie biorą swojego początku?
Well, it does indeed go back much, much further.
Tematyka ta sięga dużo, dużo wcześniej.
But before I tell you who, when, and where these ideas came from, we need a little context first.
Lecz zanim powiem kto, gdzie i kiedy to wszystko się zaczęło, potrzebujemy zrozumieć kontekst.
On May twenty-fourth, two thousand fifteen, Pope Francis released his second encyclical letter named Laudato Si, which is subtitled On Care for Our Common Home.
dwudziestego czwartego maja dwa tysiące piętnastego roku papież Franciszek opublikował swoją drugą encyklikę o nazwie Laudato Si w podtytule W trosce o nasz wspólny dom. Według Wikipedii jest to krytyka konsumpcjonizmu i nieodpowiedzialnego rozrostu, ubolewanie nad degradacją środowiska i globalnym ociepleniem.
According to Wikipedia, the focus of the encyclical letter was to critique consumerism and irresponsible development. It laments environmental degradation and global warming and calls all people of the world to take swift and unified global action.
To wezwanie skierowane do wszystkich ludzi na świecie, aby wdrożyć szybkie i ujednolicone działanie.
In essence, the same messaging that we saw from Pope John Paul the Second on World Peace Day was repeated in Laudato Si.
W istocie jest to to samo przesłanie, które widzieliśmy u papieża Jana Pawła drugiego podczas Światowego Dnia Pokoju. Zostało ono powtórzone w Laudato Si.
Clearly, Pope John Paul's influence on Pope Francis is evident, and I'm not the only one that thinks so.
Widzimy tu wyraźny wpływ Jana Pawła drugiego na papieża Franciszka. Nie jest on jedynym, który tak myśli.
This is an article from Laudato Si Movement dot com, which is the website for a Catholic organization whose mission it is to answer the call from Laudato Si.
Jest to fragment artykułu ze strony laudato si movement kropka org. Jest to strona internetowa katolickiej organizacji, której misją jest odpowiedzieć na wezwanie Laudato Si.
In this article entitled Pope John Paul the Second and God's Care for Creation, they had this to say about his influence on Pope Francis.
W tym artykule zatytułowanym Papież Jan Paweł drugi i Boża opieka nad stworzeniem powiedziane zostało na temat wpływu jednego papieża na drugiego.
Here we see an early version of the concept of integral ecology, which would be further developed by Pope Benedict the sixteenth and serve as a unifying theme of Pope Francis's Laudato Si.
Tutaj widzimy wczesną koncepcję integralnej ekologii, która będzie dalej rozwijana przez papieża Benedykta szesnastego i będzie służyć jako jednoczący wątek dla Laudato Si.
In addition to Catholics sharing their support for Laudato Si, people from other faiths joined in as well, with the fourteenth Dalai Lama tweeting that since climate change and the global economy now affect us all, we have to develop a sense of the oneness of humanity.
Oprócz katolików wspierających ruch Laudato Si przyłączyły się inne wyznania. Sam Dalaj Lama tweetuje: w związku z tym, że zmiany klimatu i globalna gospodarka dotykają nas wszystkich, musimy rozwinąć poczucie jedności jako ludzkość.
Wikipedia also states that the Archbishop of Canterbury issued a Green Declaration also signed by the Methodist Conference as well as representatives of the Catholic Church in England and Wales and the British Muslim, Sikh, and Jewish community, urging transition to a low-carbon economy and fasting and prayer for the success of the December two thousand fifteen United Nations Climate Change Conference in Paris.
Wikipedia podaje również, że arcybiskup Canterbury wydał zieloną deklarację podpisaną przez konferencję metodystów, przedstawicieli Kościoła katolickiego w Anglii i Walii oraz zamieszkujących w Wielkiej Brytanii, społeczności muzułmańskich, indyjskich i żydowskich, ponaglającą do przejścia na gospodarkę niskoemisyjną, zachęcając również do modlitwy i postu dla powodzenia w nadchodzącej konferencji O N Z w grudniu dwa tysiące piętnastego roku w Paryżu. Ale na tym się nie skończyło.
But it didn't stop there.
Kofi Annan, były sekretarz generalny O N Z, a obecny przewodniczący Afrykańskiego Panelu Postępu, również wydał oświadczenie dla poparcia tejże encykliki, stwierdzając:
Kofi Annan, a former U N Secretary General and the current chair of the Africa Progress Panel, also issued a statement in support of the encyclical, stating, as Pope Francis reaffirms, climate change is an all-encompassing threat.
jak papież Franciszek potwierdza, zmiany klimatu są wszechogarniającym zagrożeniem. Pochwalam papieża za jego ogromne moralne i etyczne przywództwo.
I applaud the Pope for his strong and moral ethical leadership. We need more such inspired leadership.
Potrzebujemy więcej takich natchnionych przywódców. Czy zobaczymy ich na nadchodzącej konferencji w Paryżu?
We will see it at the Climate Summit in Paris. Here's another one.
Oto kolejny przykład.
Christiana Figueres, the executive secretary of the United Nations Framework Convention on Climate Change, had this to say.
Christiana Figueres, sekretarz O N Z do spraw klimatu, wyraziła się w taki oto sposób.
Pope Francis is personally committed to this issue like no other pope before him.
Papież Franciszek jest osobiście zaangażowany odnośnie tej kwestii, jak żaden inny papież przed nim.
I do think the encyclical is going to have a major impact.
Sądzę, że encyklika będzie miała ogromny wpływ.
It will speak to the moral imperative of addressing climate change in a timely fashion in order to protect the most vulnerable.
Przemówi wprost do moralności, adresując stosownie do czasu problem zmian klimatycznych w celu ochrony najbardziej bezbronnych.
And finally, people from the financial community and scientists all around the world also praised the encyclical, with science historian Naomi Oreskes observing that Laudato Si insists we embrace the moral dimensions of problems that have heretofore been viewed primarily as scientific, technological, and economic.
I w końcu przedstawiciele świata finansowego oraz naukowego na całym świecie też pochwalają encyklikę. Zauważa to historyk Naomi Oreskes. Laudato Si kładzie nacisk, aby zająć się moralnym wymiarem tychże problemów, które do tej pory postrzegane przede wszystkim były pod kątem naukowym, technicznym i ekonomicznym.
Did you notice how the word moral was used to describe this movement?
Czy zauważyłeś, z jakim słowem łączona jest moralność, aby opisać ten ruch?
With religions, politicians, economists, and scientists all coming together and looking to the moral hero and champion of the climate change crisis, as Pope Francis was highlighted as being personally committed to this issue like no other pope before him.
Religie, politycy, ekonomiści i naukowcy. Wszyscy spotykają się razem, patrząc na moralnego bohatera i mistrza od spraw kryzysu klimatycznego. To papież Franciszek został wyróżniony za osobiste zaangażowanie się w tę kwestię, jak żaden inny papież przed nim.
Now remember, I told you that the focus on the environment goes back much further than Pope Francis, and even further back than Pope John Paul the Second.
Pamiętaj, że powiedziałem, że to skoncentrowanie się na środowisku sięga znacznie dalej niż papież Franciszek, a nawet dalej niż papież Jan Paweł drugi.
It actually goes back to the man from whom Pope Francis took his name, and that man is Saint Francis of Assisi.
Faktycznie sięga wstecz aż do człowieka, od którego papież Franciszek zapożyczył swój przydomek, a tym człowiekiem jest święty Franciszek z Asyżu.
Most people don't know who he is, but it is so important that you find out.
Wielu ludzi nie wie, kim on jest, lecz jest to bardzo ważne, aby zrozumieć, kim on był.
Saint Francis of Assisi was a mystic Italian Catholic friar, founder of the Franciscans, and one of the most venerated figures in Christianity.
Święty Franciszek z Asyżu był mistykiem włoskiego pochodzenia, mnichem, założycielem katolickiego zakonu Franciszkanów. To jedna z najbardziej czczonych postaci w chrześcijaństwie.
He's associated with the patronage of animals and the environment.
Jest patronem zwierząt i środowiska.
Francis preached the Christian doctrine that the world was created good and beautiful by God, but suffers a need for redemption because of human sin.
Franciszek głosił chrześcijańską doktrynę, że świat został stworzony przez Boga jako dobry i piękny, ale potrzebuje odkupienia, gdyż cierpi z powodu ludzkiego grzechu.
As someone who saw God reflected in nature, Saint Francis was a great lover of God's creation.
Jako ktoś, kto widział odzwierciedlenie Boga w naturze, święty Franciszek był wielkim miłośnikiem Bożego stworzenia.
Obviously, he loved nature.
W istocie kochał całą przyrodę.
As a matter of fact, he loved it so much that he wrote a song about nature.
Kochał ją tak bardzo, że napisał o niej piosenkę.
Guess what the name of the song was?
Zgadnij, jaki jest jej tytuł.
It's called The Canticle of the Sun, and here are some of the words.
Pieśń słoneczna, kantyk religijny. A oto niektóre z jej słów.
Praise be to you, my Lord, through Sister Moon and the Stars.
Chwała Tobie, mój Panie, poprzez siostrę Księżyc i gwiazdy.
Praise be to you, my Lord, through Brother Wind.
Chwała niech będzie Tobie, mój Panie, przez brata wiatr. Chwała niech będzie Tobie, mój Panie, przez siostrę wodę.
Praise be to you, my Lord, through Sister Water. Praise be to you, my Lord, through Brother Fire.
Chwała niech będzie Tobie, mój Panie, przez brata ogień.
Praise be to you, my Lord, through Sister Mother Earth.
Chwała niech będzie Tobie, mój Panie, przez Matkę Ziemię.
If you haven't made the connection yourself, the same earth, fire, wind, and water from the Captain Planet intro is present in the song from Saint Francis.
Jeśli jeszcze nie połączyłeś samodzielnie kropek, to te same elementy ziemia, ogień, wiatr, woda ze wstępu do Kapitana Planety są obecne w pieśni świętego Franciszka.
And Pope John Paul the Second, who was instrumental in kicking off the quest to save the planet, also had this to say in his World Peace Day address on January first, nineteen ninety.
A papież Jan Paweł drugi, który był kluczowym instrumentem odgrywającym rolę w rozpoczęciu misji ocalenia planety, miał to do powiedzenia podczas przemówienia z okazji Światowego Dnia Pokoju rozpoczętym pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku.
He said, In nineteen seventy-nine, I proclaimed Saint Francis of Assisi as the heavenly patron of those who promote ecology.
W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku ogłosiłem świętego Franciszka z Asyżu niebiańskim patronem tych, którzy promują ekologię.
He offers Christians an example of genuine and deep respect for the integrity of creation.
Oferuje on chrześcijanom przykład szczerego i głębokiego szacunku dla integralności stworzenia.
As a friend of the poor who was loved by God's creatures, Saint Francis invited all of creation, animals, plants, natural forces, even Brother Sun and Sister Moon, to give honor and praise to the Lord.
Jako przyjaciel biednych, który był kochany przez Boże stworzenia, święty Franciszek zaprosił całe stworzenie, zwierzęta, rośliny, siły natury, nawet brata Słońce i siostrę Księżyc, aby oddać chwałę i cześć dla Pana.
Once again, naming Sister Moon and Brother Sun.
Powtórzmy, wspominając siostrę Księżyc i brata Słońce, jak i te siły naturalne, którymi są woda, ziemia, wiatr i ogień.
And those natural forces that he is referring to are water, earth, wind, and fire. In addition to the Planeteers and the powers being derived from these elements, it's also important to note that just like in Saint Francis' song, there was also a Mother Earth present on this cartoon that obviously shaped the minds of so many young people.
Dodatkowo oprócz planetarian oraz przypisanych im sił warto jest również zwrócić uwagę, że tak jak w intro do kreskówki, tak również u świętego Franciszka obecna była Matka Ziemia, która oczywiście ukształtowała umysły tak wielu młodych ludzi.
And this character is named Gaia, who is also known in the show as Mother Nature or Mother Earth, the female spirit of the earth, responsible for preserving peace, harmony, and life on the planet.
Ta postać nazywa się Gaja, znana również jako Matka Natura, Matka Ziemia, czyli żeński duch Ziemi odpowiedzialny za utrzymanie pokoju, harmonii i życia.
She lives on Hope Island and is also the creator of Captain Planet, as well as the mentor to her five young chosen Planeteers.
Gaja zamieszkuje planetę Nadziei, jest także stwórcą Kapitana Planety i jest mentorem dla jej pięciu wybranych młodych planetarian.
And by the way, it's important to note that Gaia is originally known in Greek mythology as the personification of the earth.
Warto też zauważyć, że Gaja pierwotnie w mitologii greckiej jest personifikacją Ziemi.
Now, there's something that I want you to keep in mind.
Chciałbym, abyś miał to na uwadze.
I'm certainly not trying to make all of this about some nineteen nineties cartoon.
Nie chcę, abyś myślał, że to, co tu przedstawiam, kręci się wokoło jakiejś bajki z lat dziewięćdziesiątych.
The point is that this is just one of the ways that the world has been indoctrinated to follow something while not really understanding the full implications of what's taking place.
Jest to tylko jeden z przykładów, w jaki sposób świat został zindoktrynowany, aby podążać za czymś, nie rozumiejąc w pełni implikacji, do czego to wszystko prowadzi.
And you can see how much of an effect something so simple as a cartoon can have on a generation of people, as there is actually a Planeteers website that is dedicated to the climate change movement and the COP twenty-seven meetings included.
Można tu jednak zobaczyć efekt, jak coś tak prostego jak kreskówka może mieć na pokolenie ludzi. Jest nawet witryna Planetarian poświęcona ruchowi klimatycznemu oraz spotkaniu COP dwadzieścia siedem.
This is not just some small group of people, because as of today, there are over five hundred forty-four thousand people that like this Facebook page and almost five hundred thousand people that follow it.
I nie jest to jakaś mała grupka ludzi, ponieważ na dzień dzisiejszy jest ponad pięćset czterdzieści cztery tysiące osób, które polubiło tę stronę na Facebooku i prawie pięćset tysięcy, które ją obserwują.
It should be clear that what we are seeing today has been greatly influenced by Saint Francis and what he wrote more than one thousand years ago, who in turn influenced Pope John Paul the Second and then influenced Pope Francis.
Powinno być jasne, że to, co obserwujemy dzisiaj, jest odbiciem tego, co święty Franciszek napisał więcej niż tysiąc lat temu. Co z kolei było inspiracją dla papieża Jana Pawła drugiego i na ówczesnego papieża Franciszka.
This movement is more than just some fan club.
Ten ruch jest czymś więcej niż tylko fanklubem.
People are desperately doing what they think is right in order to fix this planet.
Ludzie w pełni zaangażowani robią to, co myślą, że jest słuszne, aby naprawić tę planetę.
It's taking on a religious fervor that looks like ancient nature worship.
Przybiera to religijny zapał, który wygląda jak starożytny kult natury. I nie daj się podejść.
And make no mistake about it, every religious movement needs a cause and a figure to look To.
Każdy ruch religijny wymaga zasadności i przedmiotu kultu.
This is why, on November twenty-ninth, nineteen seventy-nine, Pope John Paul the Second declared Francis the patron saint of ecology.
Dlatego właśnie dwudziestego dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku papież Jan Paweł drugi ogłosił świętego Franciszka patronem ekologii.
It should be evident by now that based on what we have seen with Laudato Si, that Pope Francis has become the de facto Pope of ecology.
Oczywistym zatem powinno już być, na podstawie tego, co zobaczyliśmy odnośnie Laudato Si, że papież Franciszek stał się de facto papieżem ekologii.
In this article from the Catholic Telegraph dot com, Pope Francis explains why he chose Saint Francis of Assisi's name.
W artykule na stronie catholic telegraph kropka com papież Franciszek wyjaśnia, dlaczego akurat wybrał imię świętego Franciszka z Asyżu.
It says, Pope Francis told thousands of journalists, March sixteenth, that he took to heart the words of his friend and chose to be called after Saint Francis of Assisi, the man of poverty, the man of peace, the man who loves and protects creation, the same created world with which we don't have such a good relationship.
szesnastego marca papież Franciszek powiedział tysiącom dziennikarzy, że wziął sobie do serca słowa przyjaciela i wybrał imię na wzór świętego Franciszka z Asyżu, człowieka ubóstwa, człowieka pokoju, człowieka, który kocha i chroni stworzenie. Ten sam stworzony świat, z którym nie mamy takiej dobrej relacji.
The book of Revelation states that all the world will wonder at a religious entity represented by a beast.
Księga Objawienia podaje, że cały świat będzie się zdumiewał nad systemem religijnym reprezentowanym przez zwierzę bestię. Świat oczywiście będzie zachwycał się tym systemem, oczekując od niego przewodnictwa i pomocy, a w przypadku zmian klimatycznych to właśnie ma miejsce.
Obviously, the world would be looking to this entity for leadership and guidance, and in the case of the climate change issue, this has obviously been the case.
Jestem tym zachęcony, że proponujecie taką inicjatywę dotyczącą zmniejszenia zanieczyszczenia powietrza.
I find it encouraging that you are proposing an initiative for reducing air pollution. Accepting, accepting the urgency, it seems clear to me also that climate change is a problem which can no longer be left to a future generation.
Akceptując powagę sytuacji, wydaje się oczywistym również dla mnie, że zmiana klimatu jest problemem, którego nie możemy pozostawić przyszłemu pokoleniu.
The world is being led into something that they don't even realize, and make no mistake about it, there will be a religious component to this that's going to affect every man, woman, and child on this planet.
Świat jest doprowadzony w stronę czegoś, z czego nawet nie zdaje sobie do końca sprawy i nie miej żadnych złudzeń co do tego, że będzie temu towarzyszył element religijny, który będzie wpływać na każdego mężczyznę, kobietę i dziecko żyjących na tej ziemi.
It was one more line from Saint Francis's song, Canticle of the Sun, that we should take note of, and it's this one right here.
W pieśni słonecznej była tam jeszcze jedna strofa, na którą warto zwrócić uwagę.
It says, Be praised, my Lord, through all your creatures, especially through my Lord, Brother Sun.
Bądź uwielbiony, mój Panie, przez wszystkie Twoje stworzenia, zwłaszcza przez mojego Pana, brata Słońce.
Based on the logo for COP twenty-seven, apparently, the so-called Brother Sun is obviously very important to this movement.
Na podstawie logo COP dwadzieścia siedem wyraźnie widać, że ten tak zwany brat Słońce jest bardzo ważny dla tego ruchu.
And in the next video, we're going to find out what Pope Francis has in store for the world when it comes to Brother Sun.
W następnym odcinku dowiemy się, co papież Franciszek zaplanował dla tego świata, jeśli chodzi o brata Słońce.
So if you haven't already, share and subscribe so that you and others can see where all of this is heading, because whether we realize it or not, all of us will be affected by this.
Zatem udostępnij i zasubskrybuj, abyś ty i inni mogli zobaczyć, do czego to wszystko zdąża. Bo czy zdajemy sobie z tego sprawę, czy nie, wszyscy będziemy uczestnikami tego.
Hope to see you again soon.
Mam nadzieję, że zobaczymy się wkrótce.